Prawdziwa przyjaźń nie pomaga nam pokonać trudne chwile. Jest jak latarnia w szarych chwilach naszego życia. Przyjaciel to jeden z najcenniejszych skarbów. Nie dostać mnie nawet na bilet. Muszę poznać prawdę o swoim ojcu. Nie ma jak podręcznik. Nie idziesz na śniadanie? Tak, już. Mam do ciebie prośbę. Mówię poważnie. Śmiało. Nie wiem, jak to powiedzieć. Spokojnie. Pożyczysz mi pieniądze? Czemu masz taką minę? Nie ma sprawy. Ile? Trochę więcej. Ile? Dwa tysiące pesos. Dwa tysiące? Jeśli nie masz, to zrozumiem. Nie mam przy sobie. Ale zadzwonię do domu, przywiozą mi. Poczekasz trochę? Jasne. Dziękuję. Uratowałeś mi życie. Dziękuję. Spokojnie. Bez przesady. Cieszę się, że mogłem pomóc. Zawsze do usług. O to za miesiąc, jeśli wszystko dobrze pójdzie. Nie ma sprawy. Pożyczysz mi telefon? Chodzi o dziewczynę? Przyznaj się. Później mi oddasz. Lecę na śniadanie. Tylko nie dzwoń do Hongkongu, Rosji ani Niemiec. Wszystko gra? A jeśli ona ma koleżanki, daj mi namiar. Chcę zarezerwować bilet do Monterrey. No zwykły. W jedną stronę. Proszę, oddamy jak tylko będę mógł. W słowo, daj spokój, nie przejmuj się, wracam do pokoju. Dzięki. Co on kombinuje? Nie wiem. Wie. Pożyczyłem mu pieniądze. Oszalałeś? Ile? Dwa tysiące. O co ci chodzi? Niedobrze. Dałeś plamę. Czemu to zrobiłeś? Panie, że pomogłaś Hilariowi. Chciałam się znaleźć po tej stronie. Po której? Waszej. To nic przyjemnego, kiedy ciągle słyszę, że jestem plotkarą. Ciężko będzie zmienić złą sławę. Życzę Ci jak najlepiej, ale uprzedzam. Nie uda Ci się to z dnia na dzień. Madariaga mówi, że jak się chce, to można. Też mi wyrocznie. Akurat on nie powinien dawać rad. Ja wierzę Renacie. Myślę, że on wcale nie jest hipokrytą. Jego rezygnacja wydaje się podejrzana. Twój ojciec wspominał coś o tym? Jeszcze nie, ale spróbuję coś z niego wyciągnąć. Roberta, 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 pilne spotkanie. Dlaczego? Szybko. Co robisz? Czekają na nas. Chodź. Szybko. Znowu pójdziesz się z Roberta? Tak, dogryzam ich w sprawie Taty i Alicji. Mam tego dosyć. Rozmawiałam z nią. Zapewniała, że łączy ich tylko praca. Nie bądź naiwna. Na twoim miejscu upewniłabym się, żebyś przynajmniej wiedziała, na czym stoisz. Ale nie jesteś na moim miejscu. To było nieporozumienie. ja w to wierzę. Nie ma większego ślepca niż ten, co nie chce widzieć. Do końca życia możesz chodzić z klatkami na oczach. Twoja sprawa. Jak miło. Co słychać? Co pani tu robi? Stęskniłam się za tobą. I ja też. Niestety nie ma pana Franco. Odprowadzę panią. Przyszłam do ciebie. Wpadłam pogadać. Dopiero co odzyskałem pracę. Nie chcę kłopotów. Czy kiedykolwiek wpakowałam cię w kłopoty? Nie odpowiadaj Przyszłam, bo mam prośbę Malutką Taką tycią A dokładniej? To proste Musimy wyrzucić z tego domu żmiję Kto to taki? Valeria Bułka z masłem. Prosta jak drut. Wyrzucimy ją i... Już. Za jakie grzechy? Dlaczego? To jest ten drobiazg? Zrobię ci masa szuszy. Co to za pilna sprawa? Nie lubię takich improwizacji. Zaraz będę miało podrażnione gardło. Śpiewa i lub nie. Mów o co chodzi. Brakuje tylko Miguela. Na tym polega problem. Miguel wyjeżdża. Wraca do Monterrey. Na zawsze. Jak to? Ma to związek z twoim ojcem. Nie będzie go na koncercie? To niemożliwe. Ale dlaczego? Ma kłopoty? To teraz bez znaczenia. Nie możemy pozwolić, by kupił bilet. Tak jeśli zapłacił przez telefon kartą kredytową, nie bądź głupia. Miguel nie ma karty, ale ma gotówkę. Pożyczył od Teo. Jak go powstrzymamy? Jest tylko jeden sposób. E aqui?